W...
Nie.
W, w Brookhaven jest, przebra...
Zostaw mnie! Ja nie chcę!
Przebraliśmy się za postacie w Brawl Stars. Ja jestem Leon, widać, a tam jest Spike. Dzidziuś. Dzisiaj wam pokażemy mity. Mity. Mit, mity. Piotrek, e, Spike, chodź tu. <laughs> Gdzie ty?
Zostaw mnie! Zostaw mnie! Czekaj, twoja dziewczyna mnie goni, pomóż mi!
No chodź tu! No nie skocz! No skocz sobie.
Nie.
No chodź tu! No, no chodź!
Ona nie mógł tego, tego tu kliknąć. Ech, gdzie to?
Chodź!
Czekaj.
No chodź!
Kurde, czekaj.
Dobra, pierwszy mit.
To jest nasza baza. Chodź, chodź do środka.
No boż, po co?
Chodź.
Do dupy gdzie?
Eee. Czekaj.
<laughs> Ja już ciebie za kwiata są. <laughs> Gdzie ty?
No jestem tutaj w ścianie. Czekaj, gdzie jestem? Drukarka pieniędzy! O kurde.
Gdzie?
U góry.
No jestem u góry.
Czekaj, otworzę ci bramę. Ech, tu. Tu.
A. Co to jest? Dobra, to jest nasz pierwszy mit, o którym nie wiedziałem. Co jest? O, o którym nie wiedziałem? Akurat tego.
Co tu się ja nie
Koso. Jak to się tworzy?
Czekaj.
Zawsze byłem taki ciekaw.
O kurde! Mam pomysł.
Dobra, niech się robi. <laughs> Po co jest ten śpiwór? Chodź! Chodź, bo, chc- bo to jest...
Czemu to się tu postawiło? Kurde.
Dobra.
No kur...
<laughs> To jest pierwszy mit. Idziemy teraz do drugiego. Chodź za mną, Piotrek.
Ale to nie mają być mity. To nie mają być gościu mity, tylko...
Chodź za... Chodź za mną.
No a chłopie, o tym micie w, w szpitalu każdy wie.
Każdy, a ja chcę tylko pokazać. Chodź. Musimy iść tu. Musimy iść do góry. Idziemy do góry. I tutaj mamy...
Siema.
Gdzie ty?
A to jest mit. No tak, to jest drugi mit. Hmm. Taka tajna baza. Dobra, drugie to już chyba pewnie wiecie. No niejasne, że tak. A niektórzy chyba nie. Bo tutaj u góry... Gdzie to główienko?
Eee,
Chodźcie ze mną. Już widzimy.
Co to?
Idziemy tu.
I, i, gdzie? Where are you? Aha.
No nie drzyj się mi tu. Czekaj, bo muszę ciebie ściszyć, bo ty, ty mi się tutaj do ucha drzesz.
No i dobrze ci tak. Liam, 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 Liam.
Musimy do tego drabinę. Jest.
Liam.
Jesteśmy.
Jezu, chłopie, wiesz, że możesz...
Proszę bardzo.
No. Ja pierdzielę.
Tutaj mamy... Teraz to się nam pali.
Chłopie, tu można wejść oknem.
A no wiem, ale nie wiem. <laughs> No, wiem, no wiem.
Dobra. Nie pytaj.
Dobra. Idź, ja ci robię operację. Tylko że nic nie ma.
Czemu? Nie.
Tu nic nie ma.
Chłopie, ja się nie mogę ruszyć. Ja klikam spację i nic nie mogę zrobić.
No to dobrze. No to dobrze.
Klikam spację.
No i? Dobra. Trzeci mit. Nie. Czwa- czwarty mit. Idziemy tu, tam. Prosto.
Dobra, to ty rób te mity, a ja idę sobie grać.
Idziemy prosto. <laughs>
Gramy w koncert Palono, no.
No, bla, bla, bla. Dobra. Chyba nie wiecie, jak się tam dostać, nie? Jak się tam dostać? Każdy o tym chyba mówił. To idziemy tędy. Idziemy sobie na dół, na dół, na dół, na dół. Idziemy sobie tu. I tu. Ale się tu nie da przejść. To więc musimy tutaj przy rogu, żeby nam się otwarła ta ściana. Trzeba trochę pociskać, pociskać. Byle gdzie. Tylko przy tej ścianie. Tylko przy tej. Tylko przy tej. No kurczę, weź mi to otwórz. <laughs> Tylko tego chcę się dowiedzieć. Weź mi otwórz. <laughs> Bliska. Dobra, zróbmy tak. Dobra, oddalamy się i przyciskamy byle gdzieś. Byle gdzie? Byle gdzie?
Gdzie ty?
Jestem tam, gdzie się idzie ten.
Gdzie ty jesteś?
Jestem tam, gdzie jest Teron.
Co?
Czekaj, bo tutaj mi ktoś napisał.
Zbuduję zamek, coś tam, coś tam, jeszcze coś. Planer.
Boże, co on robi?
Ja jestem na spawnie. Ej, ja, ja jestem na spawnie. Nie wiem, gdzie ty.
No jestem tam, gdzie jest Teron. I spróbuję <laughs> otworzyć tą niewidzialną ścianę. Jak to otworzyć? Dobra. Pozostaje mi tylko jedno. Tylko jedno.
You know who I am.
Wy już pewnie wiecie.
You know I am.
No nie drzyj mi się tu. Dobra.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Gdzieś na pewno. Tam, ale na pewno nie tam, gdzie twoja żona.
Ja nie mam żony, jestem mały.
A mnie to nie interesuje. No i powiem was im coś. Gówno. Bo pukam i pukam i gówno nie ma nic. Ty. Weź mi zabierz tu.
Ej, Filip, gramy w no.
Co? Ja pokazuję mity.
Nie, nie wiem, Korsel spaliłem, a miasto J N G. Gramy w miasto J N G.
Spadaj. Ja tu próbuję.
Dobra, to sam gram w koncert pali. Sam gram w y, koncert Paliono.
Dobra. Możesz. Ja tutaj pokazuję widzom. Później do tego dojdę. Dobrze? Drugi mit to... To, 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 który... Aha, wiem. Chodźcie za mną. Chyba... Wiecie. A nie, nie tu. Nie wiem. Nie, proszę. Ich. Ue. O, jesteśmy. Idziemy. O ty pani, gdzie ja? A, i tam.
No i teraz się przedostaliśmy do drugiego, do drugiego mitu. Czyli do... Boże, który to teraz? Teraz się przedostaliśmy do szóstego mitu. Jesteśmy tu, nie? I naciśniemy sobie tu, gdzie jest niewyraźnie. Tutaj na przykład, tutaj są takie kostki. Naciskamy. E, tak. Naciśniemy. To jak się mi tylko... <laughs> Czemu nie działa? O, jest! Jestem. I proszę bardzo. Po kilku dniach mi się udało. <laughs> Jesteśmy teraz tu, gdzie nie trzeba. Tu, gdzie można być. Tutaj. O, kamery. Kamery! To są kamery. Tu są normalnie, chłopie, kamery policyjne. Ty. Ja akurat tego nie wiem. A gdzie ty? Aha, bo ty ciebie nie ma. Dobra, mnie to nie interesuje. Proszę bardzo. Mamy. Wiem, ja bym mógł zrobić cięcie, tylko że nie robię, bo chcę wam pokazać, gdzie to dokładnie jest. No. Dokładnie to się idzie tędy. A, no. Tędy nie. Tutaj się wchodzi. I jesteście. Dobra. Który to... A, wiem. Drugi. Nie.
Ej, dobra, kolejna piosenka.
Siódmy. Dobra, siódmy. Idziemy pod jaki bole dom. Ja idę tu. Zrobimy sobie domek. Ten. Potrzebujemy. Pod domem mi się dwieście bla bla bla. Gówno bla. No. No idziemy do mojego, naszego pięknego domku. Idziemy tutaj. Tutaj, tu i do szafy. I idziemy do góry i proszę bardzo. Nie za bardzo wiem, co to jest. Ale no to jest drugi, siódmy mit. Bardzo O P. Hmm. No i teraz ósmy mit, który na pewno nie w tym domku. Tak mi się chwyci. W ogonie sobie usuniemy. Usuń się. Dziękuję. Na pewno musimy iść na do...
Musimy iść... Boże, przepraszam, ale mi to wszystko z głowy wypada. Idziemy... A, no. Tutaj to pewnie każdy to wie. Teraz to każdy wie. Idziemy. My sobie ukradamy, nie? Pyk, pyk, pyk. Cyk, cyk, cyk. I tutaj idziemy, patrz. Skaczemy i jesteśmy tu. <laughs> Wiadomo, że się przeteleportujemy w te same miejsce, gdzie basen. Co ty, Mati, mi tam bledzisz? No. A drugi. Nie. Dziewiąty. Boże. Za dużo. Eee. Mhm. Który to, gdzie to było? Tylko mi powiedzcie. Tylko to mi powiedz, aniołku. No dobra, pewnie każdy o tym wie. To nie jest w ogóle mit, to się robi, tak się da. Bo jestem dobry. Niewi- w niewidzialność.
Do góry.
No, huśtaj się. Huśtaj się. E. Do góry. Mm. Nie, później, nieważne. Beznadziejne. To było też... Dobra, wiem, ale niektórzy o tym nie wiedzą, ale no ja wiem. Idziemy sobie tu, bla bla bla, sra, kaka. Na przykład jak jesteście... Otwierać! Jak jesteście zamknięci.
Ej! Ej, ej, ej!
Nie. No co?
Tak, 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 tak.
Uciekamy sobie tędy, wentami do góry, pyk, pyk i już jesteśmy na wolności. I drugi, i ostateczny mit, to który jest... <gasps> Właśnie, ale mi się teraz przypomniało coś fajnego. A to jest mit, to jest fajny mit. I proszę bardzo, idziemy sobie na, na samolot. <laughs> O cholera, czy to Freddy Fazbear? Siemy bez siema, siema, ja tu lecę tylko do samolotu. Niektórzy widzą tą ulotkę Banshee. Jak sobie naciśniemy na nią, to lecicie do góry. I później będzie widzicie wszystko.
Ej.
Tam mamy już bezludne wyspy i mamy spadochron, samo się to uruchomiło, też możecie.
Kurde!
Ja, ja nie będę oszczędzał czasu.
O!
Ciekawe, czy spadnę do basenu.
Spadł. Ła.
Łoci ponie. Co się stało? Dobra, to był ostatni mit.
Ej, ja gram w mia- ja gram w, ej, ja gram w miasto I N G i deszcze.
Hm? Dobra. To było na dzisiaj wszystkie mity, które można sobie, możecie zobaczyć. Kolejny to czyli Apokalipsa Zombie trzy, tak dobrze? Nie, cztery. Chyba. Zobaczę na, na YouTubie. Będzie, jak dobijemy pięć lajków. Nie no, żartuję. piętnaście. Nie, dwadzieścia. To by już było na tyle. Widzimy się jutro. Sayonara. Widzimy się akurat jutro o, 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 o której? O, o szesnastej. Pewnie będzie grał Piotrek. Będziesz jutro grał? Jasne, że tak. Widzimy się o szesnastej na